Dzień dobry wszystkim, tutaj Wojtek i chciałbym Wam przedstawić wyniki ankiety, w której braliście wczoraj udział na następny projekt z cyklu Zagrajmy w... Cóż, spójrzmy w takim razie na wyniki. Mamy tutaj bardzo ładną tabelkę. Jak widzimy, zwycięzcą jest gra o tytule Gothic. Wybraliście tego wspaniałego R P G. <clears throat> Zresztą ja byłem już dość długo proszony o zrobienie Gothica, nie tylko przez was, ale także przez tam Radka, Fuzję z League of Legends, pewnie go kojarzycie. O, mnie to chyba najbardziej molestowało tego Gothica. W kolejne drugie miejsce zajął The Elder Scrolls trzy Morrowind. Tutaj też nie jestem zaskoczony <laughs> akurat po tym, co zobaczyliście na filmie, jak mi się udało ulepszyć Morrowinda ładnie. Plus dodatkowo e, chciałem zaznaczyć też, że w ankiecie brało udział około trzech tysięcy osób, to jest dość dużo, a zatrzymałem ankietę teraz, ponieważ e, ta opcja sprawdzania I P działa tylko przez jeden dzień. <clears throat> Chyba działa dokładnie przez... Mm, ona się resetuje następnego dnia i jeśli bym tego nie zrobił, to osoby oddawałyby głosy ponownie i wtedy e, byłoby po prostu zakłamanie wyników, a tego nie chciałem robić, więc pomyślałem, że teraz dam już wyniki. Gothic wygrywa z niewielką przewagą z Morrowindem. Trzecie miejsce natomiast zajmuje Fable dwa. Dalej Mass Effect. Jestem bardzo zdziwiony natomiast, że System Shock ma tylko, System Shock dwa ma tylko pięćdziesiąt jeden głosów, a jest to świetny thriller science fiction. Kolejną rzeczą, jestem zdziwiony też, że na przykład dużo osób głosowało na Neverwinter Nights. Tego się akurat nie spodziewałem, ale to też mi daje pewnego rodzaju znak, że chcielibyście to zobaczyć. Kolejną rzeczą, akurat niskiego wyniku Grandia dwa i Chrono Trigger się nie jest dla mnie zdziwieniem, bo to są takie gry <clears throat> dla smakoszy, znane, znane raczej niewielkim, niewielkiej części odbiorców. Są to J R P G, dość stare już, ale bardzo fajne. Natomiast jeszcze zastanawia mnie właśnie mała, w sumie, w sumie nawet mała liczba głosowań na Silent Hill. Może wam się już przejadły po prostu <laughs> Silent Hill u innych użytkowników. Tak czy siak wygrał Gothic. Rozpoczynamy zgodnie z planem albo po skończeniu Naruto, albo po skończeniu Skyrim się pojawi Gothic. Gram, będę grał na niezmodowanej wersji, na zagram sobie w oryginalnego Gothica i przejdzie, ukończymy go sobie całego. Jeszcze nie zdecydowałem dokładnie, jaki obóz, w jakim obozie się znajdziemy. Grę przeszedłem raz. Jest ona naprawdę świetna, a <clears throat> do tego ma unikatowy klimat. Myślę, że Wam się spodoba. Do tego postaram się ją ciekawie przedstawić, więc muszę trochę poczytać o historii ogólnie świata i uniwersum. Cóż, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym projekcie, czyli Gothic. Hejka!